W dniu dzisiejszym jestem w miejscowości Mędrów. To jest miejscowość w gminie Raków. U moich przyjaciół, u Gosi i Krzysia. Tu mają taki letni domek. Miejsce jest tutaj oczywiście przepiękne, bo to jest po prostu w lesie. Tamten dom w oddali to już też jest początek lasu. No i tutaj moi przyjaciele mieszkają w takim pięknym miejscu. Tak to wygląda z zewnątrz. No i zaraz tam się udam do środka, do wewnątrz. Przyjechaliśmy tutaj dosłownie przed chwilą. Już jestem na posesji. Na tak zwanym rancze, jak co niektórzy mówią. Tutaj takie budynki gospodarcze. Miejsce tutaj na grilla. A ponieważ początek wiosny jest, no to oczywiście namiastka wiosny musi być. Proszę bardzo, tak to wygląda. Nie znam się za bardzo na kwiatach, no ale to pięknie wygląda. Tam po drugiej stronie ogrodzenia mieszkają sąsiedzi, którzy są, że tak powiem, bardzo pomocni, bo wiadoma sprawa, że dom, który tutaj stoi przez całą zimę, od późnej jesieni do wczesnej wiosny, no to, że tak powiem, jest na oku przez sąsiadów. A dobry sąsiad to jest najlepszy alarm. Na posesji znajduje się tutaj studnia, która jest teraz nieużytkowana. A tu sam dom, po prostu żeśmy dopiero przed chwilą przyjechali, więc jeszcze okienice pozamykane. No ale zaraz to się wszystko zmieni. Przed domem tutaj mamy takiego ochroniarza. Nie wiem, co to akurat ma oznaczać, diabła czy cokolwiek. No, bardzo ładnie to wygląda.
A teraz przechodzę na tył tej posesji. No jeszcze tak nie jest zazielenione, bo wiadomo, jest chyba dzisiaj 15 marca, więc nie można wymagać od przyrody, żeby już było zielono. Miejsce na wypoczynek letni wspaniały. O, jak się nie mylę, bo tu Małgosia prosiła, żeby po prostu chyba tą wierzbę podciąć. No i między innymi właśnie cel dzisiejszej tutaj wizyty to jest popodcinanie tej oto chyba wierzby, bo nie zauważyłem, żeby to była jakakolwiek inna. A tam z tyłu piękny las, w którym jest cała masa grzybów. Jeszcze jestem tutaj z boku budynku. No i tutaj oczywiście piękne wiosenne kwiatuszki rosną. A to taka sytuacja za ogrodzeniem. Zrobiła się piękna pogoda, słoneczko świeci. Pochwalę się właśnie, co tutaj uczyniłem, po co przyjechałem w dniu dzisiejszym. O, to jest dzieło. Tą wierzbę tak ochwaciłem. Tak sobie właścicielka życzyła, więc tak uczyniłem. Zostały tu jeszcze resztki do wygrabienia. Trzeba będzie przyjść z grabkami.
I tak to po prostu wygląda. Tak wygląda podwórko od frontu. Pomieszczenia gospodarcze. Tu jest garaż na to właśnie auto. No i te wszystkie gałązki, które zostały tam obcięte, to zostały w ten sposób potraktowane i ułożone tam z tyłu. One sobie tutaj spokojnie wyschną. No i będzie tu jakiś grill. O. Część grubszych jest tam. Cienkie są tu poukładane. A dowiedziałem się w międzyczasie, że te piękne kwiatki to są przebiśniegi. No. I tutaj jeszcze zostaną liście wygrabione, wywiezione i będzie malina. A tam z tamtej strony u pana sąsiada kurki są. To jest prawdziwy wolny wybieg.